Powiedzieliśmy sobie, że ten wektor losowy i ten wektor losowy są, ta zmienna losowa i ta zmienna losowa, może tak powinien powiedzieć, są niezależne od siebie. To jest średnia, a to jest xi odjąć x do kwadratu od i równego 1 do n, ale przez n minus 1. I skonstruujemy sobie teraz przedział ufności w sytuacji, kiedy odchylenie standardowe w populacji nie jest znane. I zakładamy, że populacja ma rozkład normalny n mi sigma kwadrat i nie znamy nic, ani mi, ani sigma kwadrat. Wiemy, że ma tylko rozkład normalny. A rozkład normalny jest w przyrodzie dosyć popularny. No to mamy tak. Jeśli x to jest taki wektor x1, x2 to jest próba pochodząca właśnie z tego rozkładu normalnego, pochodzi z rozkładu normalnego mi sigma kwadrat, to teraz n odjąć 1 s kwadrat dzielony przez sigma kwadrat ma z kolei rozkład chi kwadrat z n minus 1 stopniami swobody. Taka niespodzianka. Dowód jest taki. Bierzemy sumę od i równego 1 do n x i odjąć mi przez sigma do kwadratu, gdzie xi, powiedzmy xi ma rozkład normalny mi sigma kwadrat, to to zapiszemy sobie jako suma od i równego 1 do n x i odjąć średnia, dodać średnia, odjąć mi przez sigma do kwadratu, czyli sztucznie odjąłem i dodałem tą średnią. To jest suma od i równego 1 do n xi odjąć x, tu jest właśnie fajny ten trik, że trzeba tak to zapisać, dodać suma od i równego 1 do n x odjąć mi przez sigma do kwadratu, dodać podwojone iloczyny x odjąć mi sigma kwadrat, suma od i równego 1 do n xi odjąć x. Tak to trzeba zapisać. Ponieważ, tak to jest, ponieważ zaczynamy, no, tutaj tak napiszemy, ponieważ od i równego 1 do n xi odjąć średnia, to to jest to samo co od i równego 1 do n xi odjąć n tych średnich i to jest równe 0. Czyli to jest równe 0.
To ta zmienna losowa xi odjąć mi przez sigma do kwadratu, którą tutaj rozpatrzyliśmy sobie, to jest właśnie to plus to. Czyli zapiszmy to. To jest od i równego 1 do n, tak o, xi odjąć średnia do kwadratu przez sigma kwadrat, dodać tutaj od i równego 1, tylko tu nie ma nic zależne od i. Czy to jest n takich rzeczy, czyli n x odjąć mi do kwadratu przez sigma kwadrat. A to jest, poznajemy, n minus 1 s kwadrat przez sigma kwadrat, dodać n x odjąć mi, z tym już nic nie zrobimy, przepiszemy tak jak jest. I to jest ważne, że to się pojawiło tutaj. Z lewej strony tej równości tutaj mamy zmienną losową o rozkładzie chi kwadrat o n stopniach swobody, bo założyliśmy, że x i mają rozkład normalny, to jak odejmę mi i podzielę przez sigma, to to będą zmienne losowe o rozkładzie standardowym normalnym i biorę sumę kwadratów, czyli to jest chi kwadrat. Rozkład chi kwadrat. Zatem funkcja tworząca momenty tej zmiennej losowej, to tutaj napiszę funkcję tworzącą momenty, to napiszemy funkcję tworzącą tej zmiennej losowej o rozkładzie chi kwadrat o n stopniach swobody. To też zostało wyprowadzone w poprzednich odcinkach, no to jest 1 minus 2 t do minus n drugich. I to się dzieje dla t mniejszych od 1 drugiej. Dobra, no to lecimy dalej. Ponieważ to odjąć to dzielone przez sigma przez pierwiastek z n ma rozkład normalny n0,1, to teraz przyjrzyjmy się jeszcze raz, przepiszę to nasze równanie. I tu jest ważny argument. To ma rozkład n01 To ten czynnik ma rozkład chi kwadrat z jednym stopniem swobody. I funkcja tworząca tego, funkcja tworząca, która odpowiada temu czynnikowi, to jest m od t, 1 minus 2t do minus 1 drugiej dla t mniejszych od 1 druga. A funkcja tworząca tego, tak jak sobie powiedzieliśmy, m od t, to jest 1 minus 2t do minus n drugich. No to funkcja tworząca tego, bo to i to jest niezależne od siebie, to i to jest niezależne od siebie, te dwie zmienne są niezależne od siebie, to właśnie udowadnialiśmy przez długi czas tutaj to twierdzenie, że to i to są niezależne, to właśnie tutaj nam się to przydaje w tym momencie. One są niezależne, więc można napisać, że funkcja tworząca tego <clears throat> to jest z indeksem właśnie takim s kwadrat przez sigma kwadrat od t. To jest pewna funkcja i my sobie ją znajdziemy. I zachodzi takie równanie. To 1 minus 2t do minus n drugich równa się właśnie ta funkcja nieznana tworząca tej zmiennej losowej od t razy ta funkcja tworząca 1 minus 2t do minus 1 drugiej. Można tak napisać, bo te dwie zmienne niezależne są, te dwie zmienne losowe są niezależne. I to się dzieje dla t mniejszych od 1 druga. Czyli to musi być równe 1 minus 2t do minus n odjąć 1 na 2. Co oznacza, że n minus 1, tu bardzo, bardzo właśnie sprytny argument z tymi funkcjami tworzącymi się pojawił, co oznacza, że n minus 1 s kwadrat przez sigma kwadrat ma rozkład chi kwadrat o n minus 1 stopniach swobody. No to skonstruujemy teraz, mając ten duży rezultat, bo to jest duży rezultat, skonstruujemy przedział ufności dla średniej przy założeniu, że nie znamy odchylenia standardowego w populacji. To wybieramy sobie próbkę x1, x2, xn, przy czym xi mają rozkład normalny mi sigma kwadrat dla każdego i oraz oba parametry mi i sigma są nieznane. Czyli celem znowu jest znalezienie takich liczb a i b, żeby powiedzieć, że to prawdopodobieństwo to jest tam 1 minus alfa, gdzie 1 minus alfa to jest gdzie 1 minus alfa to jest poziom ufności. I teraz tak, ta zmienna losowa Ma rozkład N01, standardowy rozkład normalny. I x niech będzie tym sigma kwadrat ma rozkład chi kwadrat z n-1 stopniami swobody. Z jest niezależny od x, to już wiemy. To zmienna losowa t, z dzielone przez x przez n-1, czyli pierwiastek z n przez sigma x odjąć mi, pierwiastek z n-1 s kwadrat sigma kwadrat i to jeszcze dzielone przez n-1, czyli to jest x odjąć mi przez s dzielone przez pierwiastek z n. Ma rozkład t studenta z n-1 stopniami swobody. To też wyprowadzaliśmy sobie w poprzednich filmikach, w poprzednich odcinkach, że taki iloraz ma rozkład t studenta z n-1 stopniami swobody. Z tablic rozkładu t studenta odczytujemy więc wartość właśnie t n-1 alfa, taką, że właśnie to prawdopodobieństwo to jest minus t n-1 alfa, to tn-1 alfa to jest 1 odjąć alfa. W zależności od tego alfa odczytujemy z tablic i po przekształceniach mamy, że prawdopodobieństwo x odjąć tn-1 alfa razy s przez pierwiastek z n mi x dodać tn-1 alfa razy s przez pierwiastek z n równa się 1 odjąć alfa. No i mamy, to jest nasz przedział, lewy koniec przedziału, prawy koniec przedziału, mi jest w środku, x z kreską znamy, bo to jest średnia z naszej próby, s to też znamy, bo to jest nasze zdefiniowane odchylenie standardowe, tylko że dzielone przez n-1, a nie przez n. No i na ogół przyjmuje się, że jeśli n jest większe od 30, to te wartości, ta oraz ta, na tyle mało różnią się od tych odczytanych z tablic rozkładu normalnego, że można je zastąpić odpowiednio x odjąć u alfa s dzielone przez n, a to można zastąpić x dodać u alfa, gdzie u alfa to są odczytane wartości z tablic rozkładu normalnego. U alfa to jest 1 odjąć alfa na pół. Ok.
No i przykład jeszcze na sam koniec możemy zrobić przykład. Z populacji o rozkładzie normalnym o nieznanej średniej i nieznanym odchyleniu standardowym wybrano próbę, pewną próbę, niech to będzie 9, 12, 11 i kilka tam jest danych, aż do 11. Znaleźć 95% przedział ufności. No to liczymy sobie średnią, powiedzmy, że średnia wyszła 10,455. Liczymy sobie S, to też jest z naszej próby policzone. Zatem możemy napisać, że prawdopodobieństwo 10,455 odjąć T 10 0,05 jest alfa 1, 1, 2, 8, 2 dzielony przez pierwiastek z 11, bo tu danych było 11. Mi i symetrycznie 10,455 dodać tą wartość T 0,5 1, 1, 2, 8, 2 przez pierwiastek z 11 to jest 95%. No i z tablic rozkładu t-studenta odczytujemy sobie to i przedział ufności, mamy przedział ufności dla mi. Przedział ufności dla wariancji przy rozkładzie normalnym, gdzie mi jest znane. Teraz przedział ufności dla wariancji. Przedział ufności dla wariancji. No to znowu x1, x2, xn niezależne z rozkładu n mi sigma kwadrat. Mi znamy, mi jest znane. Wówczas xi odjąć mi ma rozkład n0 sigma kwadrat dla każdego i. No i 1 przez sigma xi odjąć mi ma rozkład n0,1, standardowy rozkład normalny. No to teraz 1 przez sigma kwadrat, suma od i równego 1 do n xi odjąć mi do kwadratu ma rozkład chi kwadrat z n stopniami swobody jako suma kwadratów niezależnych zmiennych o rozkładach n01. Tych zmiennych losowych o rozkładach n01. Niech v, oznaczmy sobie v, to będzie 1 przez n, 1 przez n, suma od i równego 1 do n, xi odjąć mi do kwadratu. Wtedy stąd wynika, że nv przez sigma kwadrat ma rozkład chi kwadrat z n stopniami swobody.
To z tego. Po prostu przekształciliśmy sobie n razy v przez sigma kwadrat, to jest to. I szukamy liczb a i b, takich, że a to n v przez sigma kwadrat, b równa się 1 odjąć alfa. No i to wiemy, że to ma rozkład chi kwadrat. I po przekształceniach otrzymujemy, że P od nv chi kwadrat n 1 minus alfa pół sigma kwadrat nv chi kwadrat n 1 minus alfa pół, przy czym te wartości odczytujemy z tablic rozkładu chi kwadrat, to jest 1 odjąć alfa. To odczytujemy w zależności od alfy, a V to jest znane z naszej próby, liczymy sobie z naszej próby i mamy przedział ufności dla naszego sigma kwadrat, czyli dla naszej wariancji. I podobnie możemy przedział ufności dla wariancji, gdy mi jest nieznane. No i w tym wypadku zamiast tej statystyki, jaką tam rozważaliśmy, posłużymy się statystyką n-1 s kwadrat przez sigma kwadrat, która, jak wiemy, ma rozkład chi kwadrat z n-1 stopniami swobody. Więc wystarczy przyjąć a równe chi kwadrat n-1 alfa pół oraz b chi kwadrat n-1 1 minus alfa pół, żeby powiedzieć, że prawdopodobieństwo chi kwadrat n-1 alfa pół n-1 s kwadrat przez sigma kwadrat chi kwadrat n-1 1 odjąć alfa pół to jest 1 odjąć alfa, co po przekształceniach daje taki przedział ufności n-1 s kwadrat chi kwadrat n-1 1 odjąć alfa pół sigma kwadrat n-1 s kwadrat n-1 alfa pół to 1 odjąć alfa. No i tym kończymy nasze przedziały ufności, które sobie zrobiliśmy dla średniej, dla wariancji w rozkładzie normalnym, przy czym wykorzystywaliśmy rozkłady chi kwadrat, t-studenta i normalny, i niezależność dwóch zmiennych losowych, które są bardzo istotne tutaj, żeby to i te równania, na których się opieraliśmy. No i to jest w zasadzie wszystko dla tych przedziałów. Wcześniejsze odcinki to były po prostu wyprowadzenie pewnych rozkładów. Ok.